Zawsze miałem sztywne biodra i dopiero niedawno zorientowałem się dlaczego. Jeśli zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego popularne ćwiczenia na biodra na Ciebie nie działają, a często biodra są po nich bardziej spięte niż przed, to mam podpowiedź. Nasze biodra są często spięte, ponieważ nie czujemy ruchu panewki stawu biodrowego. Problem nie polega na tym, że brakuje nam siły w tych ruchach. Jemu może brakować. Prawdziwy problem polega na tym, że brakuje nam tych ruchów, gdzie ciągle skupiamy się na tych ruchach. To jest ruch głowy kości udowej w panewce, a to jest ruch panewki na kości udowej. Jeśli chcesz, żeby Twój układ nerwowy przestał chronicznie napinać biodra, musisz nauczyć się, jak dobrze obciążać panewki stawów biodrowych na głowie kości udowej. My zazwyczaj nie jesteśmy w tym najlepsi, ponieważ kompensujemy kręgosłupem. I zamiast obciążać panewki stawów biodrowych, to obciążamy kręgosłup lędźwiowy. Kilka przykładowych ruchów, w których raz osiadam na kręgosłupie, a raz osiadam na panewce udowej. Oto co możesz zrobić. Stań w delikatnym rozkroku przy biurku, znajdź obciążenie bardziej nad piętami, przenoś ciężar z lewej na prawą nogę. Powinieneś czuć, że jesteś ciężki na podłodze. Będziesz czuć napięcie w całych nogach. Kontynuuj powolne balansowanie między stronami i swobodnie oddychaj. Stopniowo możesz się pionizować i dalej robić to samo. Ale uważaj, żeby znowu nie wygiąć kręgosłupa i nie utracić ciężaru z nad pięt. Czy czujesz więcej luzu w biodrach po 5 minutach takich ćwiczeń? Daj znać w komentarzu.